Dobra, możesz coś powiedzieć. Wracamy po banie.
Ej, jo. Witajcie.
I tak, jak ktoś wam robi prezenty, to w RuneScape'ie to nigdy ich kurwa nie przyjmujcie.
O. To akurat prawda.
Bo jak za dużo golda wam dadzą przez trade, to nie wiecie nawet skąd on pochodzi, kurde.
To dupa.
Chcecie komuś zrobić fajny prezent na święta, nie dawajcie mu nic, kurwa.
I dupa.
Jeśli gra w RS-a, to nie, na święta mu nie dawajcie nic na grze, bo administracja zaś się przypierdzieli.
Tak. Beatles dostał. Co tutaj? Też dostałeś?
Zajebali mi
1.
złoto, które dostałem na święta.
800 milionów?
800 milionów razy 2.
To!
No tak.
Ale to twoje też?
No i plus 1,5 biliona mojego złota. <laughs> Bo było połączone z tamtym, nie chciało im się pewnie. A bo to kara była pewnie, żeby całe złoto skasować. Zostawili. A masz tu, to ci zostawimy. <laughs>
Je.
Dobra, wbijam level.
No. To wbijasz?
Poziom wbijam.
Którym? Czym?
Ile to jest?
Co to jest? Archeologia?
No, archeologia przecież. 3. Czekaj, nagrywa się? O, level up! Dobra.
Ile? 6 leveli? Czwarty.
54. Jeden level up, dobra.
Jeszcze chyba możesz.
Nie, już się dostałem papierek, tak? Dobra, idę zanieść. Gdzie to jest? A tą piaro konstruuję, pokazuję, jak konstruować przy pomocy siły ręcznej. <laughs>
Ręcznej. Składam ją. Już mam 3 takie.
Nie ma to jak siła mięśni. <laughs> Dobra, 4, tak? Mam 695 tysięcy. Dobra, jeszcze klucze otworzę. Otworzę dwa. Dwa klucze i na pocieszenie.
Nie halo.
Może kasę trafię. Daj mi ze 100 milionów, żeby się zwróciło.
No. Będzie 100 milionów.
Uwaga! Dawaj!
Purpurowy. Pierwszy raz widzę taki, zobaczymy. Kurwa, lampę doświadczenia, w dupę sobie wsadź. No.
Spokojnie. Wiesz co?
Ale zobaczcie, jaka hipokryzja tej gry. Golda od kogoś nie możecie sobie kupić.
Ale wyfarmić?
Ale skrzynki do napierdalania kurwa kluczy na to.
Nie przeklinaj.
Ale to jest hipokryzja, kurwa. Ale skrzynki do klucze do skrzynek można kupić w sklepie, no.
Co? Serio?
No, a golda już nie można kupić. To już hipokryzja dla mnie. A nie?
Nie wiem, nie znam się.
Dobra, lampę używam.
O?
Bo nie chcę się dalej kręcić tego filmu.
<laughs>
I dodaję zbierać ten.
Idę boso, jak Cyloski. Idę boso, jak Cyloski.
No bo kit idę kopać kamień, bo kurde nie ma nic pieniędzy. Dobra, trzymaj ta się.
No, będzie wielki kamieniołomu.
No, pomachaj.
Pa, pa, halo.
No halo, halo, zatrzymaj.
Halo, to ja.